Cześć, jestem Martyna. No możecie mnie kojarzyć z kanału TheMartyska, a jeszcze wcześniej z kanału Greenland. Mam dzisiaj przyjemność poprowadzić odcinek na tym kanale. Znajdujemy się w województwie małopolskim na gospodarstwie u Wojtka. Zapraszam do oglądania! Cześć Wojtek.
Cześć Martyna.
Jesteśmy u Ciebie na gospodarstwie i chciałabym Ci zadać kilka pytań.
Możemy.
<laughs> No to powiedz mi, od czego to się zaczęło?
To się zaczęło już <laughs> kupę lat temu, jak jeszcze tato zaczynał po prostu gospodarstwo, to wiadomo, z dziada, jak to się mówi, na pradziada było przekazane i tak się to zaczęło wszystko.
No a powiedz mi, czym tu się zajmujecie na gospodarstwie?
No my jesteśmy ukierunkowani w produkcji mleka. Głównie w sumie się tylko zajmujemy produkcją mleka. Zajmujemy się tą produkcją roślinną, co wykorzystujemy dla naszego gospodarstwa, czyli oczywiście zielonki, kukurydza i zboża. No to tylko wszystko, nic nie sprzedajemy po prostu na zewnątrz, wszystko w swoim gospodarstwie. No i od tego jeszcze prowadzimy firmę usługową. Właśnie po to my sieczkarnię też zakupili.
No.
Głównie też na te cele.
A to ile macie hektarów?
No my tu mamy przeszło 100 hektarów.
No to powiedz mi, Wojtku, jakie są twoje ulubione czynności w rolnictwie?
No na ten moment to w sumie chyba zbiór przyczepą samozbierającą, bo no dużo transportu, ciągnik też nowy, bardzo wygodny, no bo 7R no to już jest jednak komfort bardzo duży pracy. No i uwielbiam też odwozić kukurydzę właśnie. <laughs> Teraz będziemy mieli te duże możliwości, bo mamy już swoją sieczkarnię, będziemy pewnie bardzo dużo tego wykonywać, to będzie coraz lepiej.
No to pewnie. A powiedz mi, co w rolnictwie tak naprawdę kochasz najbardziej?
To, że nikogo nie mamy nad głową, jesteśmy sami. Co zrobimy, to mamy, jak to się mówi, nie? Nikt nam nad głową jednak tak nie siedzi i mamy ten swój taki azyl, można powiedzieć.
No to pewnie. Widzę tutaj krowy.
No jest ich troszkę, musimy z czegoś to wszystko po prostu ogarniać.
I wszystkie tutaj są produkcja mleczna na mleko?
Tak, wszystko na mleko, głównie remont stada po prostu i tak jak wszystko dla siebie mamy.
Czyli nic żadnych. Powiedz mi, a jaki gatunek masz tych krów?
No głównie my uczymy Simmentala, skupiamy się na mleku, ale wiadomo, Simmental jest taki i wytrzymały, można powiedzieć, i też tego mięska trochę na sobie ma i dlatego też on tak został tutaj u nas.
Widzę, że mają obroże typowo dla robota.
Tak, tak, my tutaj mamy robota udojowego, właśnie one wszystkie są na robocie i doją się 24 godziny na dobę, tak można to powiedzieć.
No to czy możemy przejść do robota?
Pewnie tak, jasne, zapraszam.
Uwaga! Razem z mecenasem naszego kanału Wanicki Agro przygotowaliśmy dla Was konkurs noworoczny. Do wygrania są aż 3 kalendarze na rok 2023. Co trzeba zrobić, żeby wygrać taki kalendarz? Wystarczy napisać w komentarzu, co kochacie w rolnictwie, zasubskrybować ten kanał oraz polubić ten film. Resztę szczegółów znajdziecie w opisie.
Powiedz mi, Wojtku, jak długo masz tego robota?
A no on już tutaj u nas w sumie w marcu będzie 2 lata, jak u nas już działa.
O. Powiedz mi, jaki to jest model?
To jest Delaval VMS V300 z 2020 roku.
I czym on się różni od tego starszego?
Na pewno ma dużo lepszą kamerę, szybciej te krowy zakłada, jest w stanie więcej ich wydoić i no troszkę tam jest poeliminowane dużo błędów, <laughs> które tam te starsze modele jednak miały. Jest dużo dokładniejszy, dużo dokładniejszy.
A, w ten sposób. Jesteś w stanie nam to teraz pokazać?
Tak, tylko z drugiej strony niestety musimy wejść.
No to oczywiście. No to opowiedz nam, jak to wszystko działa u ciebie.
Działa to prosto. Teraz mnie po prostu zakłada. Najpierw tam ma kubek myjący, myje każdego strzyka z osobna, potem zakłada każdego tak samo strzyka osobno. Tu jest indywidualnie pokazane, który ile daje mleka. Indywidualnie się każdy strzyk doi. Po zakończonym doju ściąga kubki udojowe i dezynfekuje w sumie krowę. Ona w międzyczasie dostaje pasze treściwe, żeby tutaj była, jak to się mówi, spokojna i chętnie przychodziła.
Takie cukierki jak dla dorosłych.
Można tak powiedzieć, że takie cukierki dostaje tutaj, ale bardzo chętnie tutaj chodzą.
<laughs> Okej. A jak długo schodzi z jedną krową? Jesteś w stanie tego określić, czy
Średni czas na robocie, który nam pokazuje, to z całego stada nam wychodzi jakieś 8 minut na sztukę. Tu nie ma krów, których nie mają być dojone, dlatego ten robot działa cały czas znakomicie, bo on, każda krowa, która tu wejdzie, ona jest po prostu od razu dojona. On się nie zastanawia, czy ona ma się doić, czy nie. Od razu działa, jak to się...
wybije jej czas?
I jej czas, dokładnie tak.
Powiedz mi, długo ci zeszło przestawić krowy z udoju, jaki wcześniej prowadziłeś, do robota?
Tak, żeby to w miarę chodziło, że tak mówię, samo, no to tak do miesiąca, ale po 2 tygodniach już ta praca się zsiliła. Najgorsze były pierwsze tak naprawdę 3-4 dni do 5, żeby te krowy całą dobę się doiły, bo one wiadomo były nauczone, że na halę i z powrotem. Myśmy mieli sprawę uproszczoną, bo hala udojowa u nas jest dalej czynna, jak to się mówi. Daliśmy sobie 20 krówek na robota, one się nauczyły. Po 3 dniach daliśmy drugie, przykładowo 20, nauczyły się i żeby po prostu całą noc nie spędzać i nie uczyć ich do tego.
Idąc tutaj widziałam ustawione maszyny. Możesz coś mi więcej o nich opowiedzieć?
Tak, jesteśmy, tak, przejdziemy do maszyn zobaczyć. Właśnie jesteśmy świeżo po odbiorze sieczkarni, którą zakupiliśmy właśnie w tym roku.
Okej, to chodźmy coś więcej, dowiem się o niej.
To zapraszamy.
Powiedz mi, Wojtku, co posiadasz z maszyn
No, głównie pracujemy na marce John Deere w ciągnikach.
i ciągników?
Mamy John Deere, oczywiście dwa starsze Ursusy, od tego to się tutaj zaczęło. Ale już jeżeli zeszliśmy z Ursusów, przeszliśmy na markę John Deere i już od 2010, 2011 roku już zostaliśmy na marce John Deere. Do dziś to pozostało.
Mówisz, że zaczęliście od Ursusów.
No tak, no już niestety nie.
Nadal ich używacie?
Mamy jeszcze tę C330 i C360, ale no one już niestety nie są używane. No nie nasze prace.
<laughs> No tak, a planujecie jakieś inwestycje w przyszłości, powiększać gospodarstwo, maszyny i...
Tak, planujemy na pewno. No na razie będziemy, na pewno się wstrzymamy, bo inwestycje, tak jak mówię, w tym roku sieczkarnia, rok temu, niecały rok temu, przepraszam, pół roku temu była ta siódemka, przyczepa samozbierająca, to już jest, mamy duże zaplecze. Na razie chcemy to rozwinąć, żeby to zaczęło dużo zarabiać na siebie, a potem po prostu będziemy widzieć, co dalej.
A powiedziałbyś mi coś więcej o sieczkarni?
Ona będzie u nas głównie zbierała kukurydzę w naszym gospodarstwie, tak też na usługach. Będziemy jeździć, no to jest John Deere 8300 o mocy 500 koni z kemperem ośmiorzędowym.
A powiedz mi, czy używasz jakichś nowoczesnych systemów?
No od niedawna, bo w siódemce już mamy pełną nawigację autotrack, ale stare traktory niestety nie są w to wyposażone. Dopiero będziemy tą technologię rozwijać, bo jak na razie bardzo nam się spodobała.
A w sieczkarni?
W sieczkarni jest przygotowanie pod GPS, jest wszystko przygotowane. Na chwilę obecną jeszcze nie jest zamontowana, ale na pewno będziemy to zakładać.
Powiedz mi, a do czego tobie służy nawigacja i jak z oszczędnością czasu przy tym?
Znaczy nawigacja głównie służy do naszej wygody, ale też skraca nam nakładki w polu i przede wszystkim też możemy zapisać sobie, co na którym polu było zrobione, a też wchodzimy w rolnictwo precyzyjne i zakładamy, tutaj przyszłościowo chcemy też założyć Harvest Lab, to się nazywa w John Deere, żeby ona nam mierzyła cały czas zawartość przykładowo kukurydzy i po prostu pod tym będziemy tworzyć mapę plonu i będziemy wszystko wiedzieć od nawożenia do zbiorów aż.
Wiem, że masz jedyny w Polsce traktor, taką siódemkę, <laughs> której nie ma nikt.
No nie ma nikt.
Powiesz mi coś więcej o tym?
No to może przejdziemy, bo to trzeba pokazać. No to nasz John Deere 7R jest wyróżniony pod względem tym, że tutaj ma zamontowane pod sobą Easy Ballast. Jest to tona 700 obciążenia dodatkowego. Zakładamy go głównie do orki. Mamy tereny naprawdę górzyste, ale też jak widać ta maszyna chodzi w transporcie, dlatego żeby nie męczyć się dużo z obciążnikami, do transportu szybciutko, jeżeli nie ma potrzeby, ściągamy ten Easy Ballast. Dosłownie to jest minuta pracy, jak to się mówi, to jest ściągnięty, mamy tonę 700 aż obciążenia po prostu w niecałą minutę.
A powiedz mi, dlaczego to jest lepsze od zwykłych obciążników, typowo na koła czy tam do przodu?
Do przodu obciążnik też mamy, bo
Okej, no ale o to chodzi mi, czym on jest lepszy, Easy Ballast?
czym jest lepszy? Ponieważ tonę 700 zakładamy w niecałą minutę i nie musimy w koła odkręcać śrub. Trzeba po prostu ładowarkę, żeby założyć te obciążniki i kogoś drugiego do pomocy. A tutaj jestem sam w stanie w niecałą minutę tonę 700 ściągnąć lub założyć i to jest po prostu czas bardzo szybki.
Mając Easy Ballast, ty oszczędzasz w sumie na całym traktorze, bo on się tak nie zużywa.
Tak, oszczędzamy na całym traktorze, bo tak jak w transporcie nie potrzebujemy tej masy, ten traktor dużo mniej spala, bo jak to mówią, że na każdą tonę przypada 1 litr paliwa, no to jednak tutaj na całym dniu troszkę się tego paliwa nazbiera, już nie mówiąc o roku, a wiadomo, dzisiaj paliwo jest bardzo drogie.
A ze zużywalnością maszyny?
To też, bo na pewno nie obciążamy tak i osi, i wszystkiego, i amortyzacji, bo to jest dużo kilogramów.
Powiem tak, w sumie to grube marzenia spełniłeś, mi się wydaje, <laughs> bo siódemka, jedynka, jedyna w Polsce, sieczkarnia. Co teraz?
Teraz, no może nie teraz, ale jeżeli tylko finansowo pozwolą, no to na pewno nam się marzy duży wóz asenizacyjny, który byśmy potrzebowali już, ale on jednak został troszkę w odstawce. No i na pewno jakieś przyczepy, żeby do tej sieczkarni był bardzo duży odwóz, bo jedną z dużych przyczep to jest ta samozbierająca, a do tych mniejszych traktorów potrzebowaliśmy troszkę większe przyczepy, żeby ta wydajność w tym polu szła.
No tak. Jakie masz wielkości pól? Jakie masz największe, jakie najmniejsze? Jak ci się na nich pracuje?
No <laughs> największe pole to jest coś koło 5 hektarów, ale ogólnie średnia naszych pól to jest <laughs> katastrofa.
<laughs>
Mamy jakieś około hektara średnia z całości nam wychodzi. To jest naprawdę no, nie za fajny wynik.
A to najmniejsze pole to...
Najmniejsze pole to jest chyba 15 arów.
No to z takim sprzętem obrócić się. <laughs>
No nie jest łatwo czasami, ale no przyczepą na pewno lepiej, bo eliminujemy do tego prasę, owijarkę i zwożenie tych bali, a tutaj z trzech traktorów jedziemy jednym i robimy tą samą robotę, można tak powiedzieć.
No to tak. Widzę na rurze wysypowej fajny napis. Coś więcej?
Coś więcej o tym napisie? No musimy się reklamować, ponieważ zaczynamy, tak jak wspomnieliśmy już wcześniej, te usługi będziemy je wykonywać na terenie Małopolski, no i też pewnie w sąsiednich województwach. Maszyna jest duża, duży ma potencjał, dlatego będziemy jeździć tą sieczkarnią na usługi. Mamy nadzieję, że coś znajdziemy, jak to się mówi.
Polecam taką ekipę. <laughs>
Ale nie tylko będzie sieczkarnia, bo też i z przyczepą samozbierającą i ogólnie wszystkim się zajmujemy. Coraz więcej mamy klientów, coraz więcej, więc my też się staramy wyjść naprzeciw im wymaganiom, żebyśmy mieli, jak to się mówi, wszystko. Moglibyśmy robić wszystko.
O to chodzi. Dobra, Wojtek, dzięki ci śliczne za rozmowę. Bardzo miło było.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy ponownie, <laughs> jak się coś u nas zmieni.
O, z wielką chęcią, z wielką chęcią. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli chcecie, żebym poprowadziła kolejne odcinki na tym kanale, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Pamiętajcie, obserwujcie nas na Instagramie, subskrybujcie ten kanał, no i oczywiście bądźcie na czasie. Zostawiamy jeszcze tutaj pamiątkową naklejkę.